W historii Śląska można znaleźć wydarzenia, które powszechnie były uważane za tematy tabu. Jako dzieci czasami tylko mogliśmy po kryjomu posłuchać, jak ojciec, dziadek czy wujek wspominali czasy II wojny światowej i jej zakończenie w 45. roku. Nie rozumieliśmy związku pomiędzy wyzwoleniem przez Armię Czerwoną a tym, że ten czy inny sąsiad nagle znaleźli się na Dalekim Wschodzie Związku Radzieckiego. Wychowanym na starych filmach dzieciom trudno było zrozumieć, dlaczego po odbiciu Śląska z rąk Niemiec ukrywano kobiety i dziewczyny. W szkołach próżno było szukać odpowiedzi i dopiero z czasem zaczynaliśmy odkrywać, czym tak naprawdę dla naszych dziadków był rok 1945.